Przed nami siódmy decydujący mecz półfinałowej batalii. Najpoważniejszy pretendent do tytułu mistrza Polski, Replast Unia Oświęcim. W bramce z numerem 33 Tomasz Fucik. Wywoływani teraz przez anonsera na taflę, dzisiaj w następującym zestawieniu. Przywitanie kapitanów obu drużyn, Michał Kotlosz i Grzegorz Pasiut. Czwórka arbitrów prowadzących.
Spotkanie poprowadzą panowie sędziowie główni Bartosz.
I wydaje się, że w lepszej dyspozycji na buliku nieco Galant. Czas na hokej! Fraszko już na drugą stronę, jest Erikson, mają trochę miejsca katowiczanie, Erikson, ale brawo, brawo. Rzeki Starzyński, Starzyński zablokowany przez Kruczka, jeszcze krążek przed bramką, jest tam Marzec, zamieszanie ogromne, kotłuje się. I ostatecznie krążek mrozi, Marek przejął kapitan miejscowych, Rąbkowski. Rąbkowski strącenie przez Wronkę, ale uciekł po raz kolejny Markowi Biro do środka, Fraszko uderzenie. Nie wiedział przez moment, gdzie wysoko rozbijają ataki katowiczan. Teraz w znakomitej sytuacji Dupuy odwrócił się, oddał strzał, ale stał tam Biro. Hudson. Strącenie krążka przez... Zamieszanie pod bramką Fucika. Wznowienie w tercji neutralnej. Biro i już Tyszanie wychodzą z kontrą. Cichy, Cichy, Marej. Cała piątka Tyszan blisko bramki Fucika. Jeszcze jedno uderzenie. Gdzie jest krążek? Pod parkanami. Mroczkowski do środka. Fiofanow przepuścił Sid. Uderzenie. Broni ma krążek pomiędzy Radosława Galanta i Grzegorza Pasiuta. Fucika Lehtonen. Uderzenie krężołka i Tomasz Fucznow. Katowiczanie sprytniejsi na buliku. Uderzenie trącił. Kolusz niedokładnie i Gościński wyprzedzi Kolusza. Gościński będzie w znakomitej sytuacji, ale uderzył Hudson. Wprost w Dupuy. Jeszcze Hudson przed bramkę, ale nie miał. Udany powrót Fiofanowa. A teraz Żełdakow popełnia błąd. Katowiczanie. Zablokowany Erikson. Wronka, odegranie do Pasiuta. Wronka. Przy nim Kotlosz. Wronka przed bramkę. A objeżdża bramkę Fucika. Tym razem długo. Pasiut. Kolusz. Wronka wprowadził krążek do tercji Tyszan. Gol! Objechany Bizacki. I Wronka wykorzystuje przewagę. Otwiera wynik tego spotkania. 1-0 GKS Katowice prowadzi z GKS-em Tychy.
Wykorzystują katowiczanie grę z przewagą jednego zawodnika. Indywidualna akcja Patryka Wronki. Michalski sam postanowił zakończyć. Na wolne pole Fraszko do Wronki. Wronka jeszcze do Pasiuta. Uderzenie Pasiuta. Pojedynek ze Smirnowem całkiem niezły. Krężołek. Krężołek. Hudson do Bepierszcz. Mateusz Bepierszcz. 2-0. Zgubiony krążek w okolicy niebieskiej linii. Krężołek wprowadził go do tercji, odegrał do Bepierszcza i ten wyciągnął pajęczynę z okienka Tomasa Fucika. Gospodarze starają się wytrącić Tyszan z tego, aż przetoczy się ta nawałnica kijów i nogi. Już Gościński. Uderzenie broni Marej i Dupuy. Wychodzą Tyszanie. Dupuy ma za sobą Mroczkowskiego, do niego adresowany krążek. Galant i gol! Kontra i na minutę 27 sekund przed zakończeniem drugiej tercji mamy bramkę kontaktową. Dynamiczny wjazd do tercji zamknął całą akcję Radosław Galant i pokonany John Murray. Pomimo asysty rozpoczynamy trzecią tercję siódmego meczu półfinałowego. Nieco do boku przez Rąbkowskiego. Zgubił rytm, ale zagrał jeszcze tam pod bramkę Mareja. Cichy próbował wyłuskać krążek. Hudson. Hudson, uderzenie, broni Fucik. Jeszcze dobitka, jeszcze jedna. Kotłowanina przed bramką Fucki. Do Wajdy. Wajda wrzucenie, strącenie tam przed bramką i Fucik. Gruszkin jeszcze zabrał mu krążek Siergiuszkinowi. Hudson, ale teraz Hudson popełnił błąd, odegrał do Witeckiego przed bramkę. Ten miał krążek na backhandzie. Jeszcze Fiofanow, broni Marej. Sierguszkin. Wypchnięty krążek z tercji Katowiczan. Teraz 2 na 1 wyjdą Katowiczanie. Michalski, przy niej Sid, Michalski, Fucik! Fraszko, Wronka i poprzeczka po uderzeniu. Bizacki ma sporo miejsca. Olaf Bizacki, uderzenie, broni Marej. Do Sida. Fiofanow pod bramką, Sergiuszkin i gol! 2-2! Co znaczy szybkie, długie podanie? Dwa podania i bramka.
Zamknęli akcję w podręcznikowy sposób Tyszanie. Nie zdążył John Murray zamknąć tej części do Wronki. Wronka. Hokej jest, nie ma żadnego. Pasiut na środek do Fraszki. Fraszko zwiódł Bizackiego, Fraszko obok słupka i dobrze do zakończenia trzeciej tercji. Wronka i Biro. Wronka, uderzenie, broni. Minął bramkę Tomasa Fucika. Uderzenie Wronki kaskiem odbił. No i tak jak na rozpoczęcie każdej tercji, Galant i Pasiut. Galant od razu, a obok Galanta właściwie najjaśniejsza postać w tyskiej drużynie. Teraz Sid, uderzenie. Broni. Krążek odbił się od któregoś z zawodników. Przejmuje go Grzegorz Pasiut, ma Wanackiego. Pasiut, Pasiut do środka, uderzenie, broni Fucik. Monto. Eriksson, Eriksson długo czekał i wprost w rękawice. Przy nim już Smirnow. Sierguszkin, asekuracja w tyskiej drużynie, ale pomylił się teraz Sierguszkin, odegranie, uderzenie Wanackiego i gol! Jakub Wanacki wprowadził Katowiczan do finału. 6 minut 40 sekund przed zakończeniem dogrywki. Wydawało się, że taki bezpański krążek zagrany przez Lehtonena za bramkę, najazd Wanackiego. No i nie widzieliśmy tego gola, bowiem Matias Lehtonen skutecznie zasłonił naszą kamerę. A z tej odległości to musimy założyć okulary. Radość Johna Murraya w bramce, radość Katowiczan, radość kibiców Gieksy w satelicie. Katowiczanie awansują do finału, pokonują GKS Tychy, <clears throat> który pozostawiając za sobą bardzo dobre wrażenie. Dziękujemy Państwu jeszcze raz za ten czas spędzony z zawodnikami obu drużyn.